<clears throat> dwadzieścia pięć stopni. dwadzieścia pięć w słońcu. Ale ty nie wiedziałeś, że będzie gorąco w Hiszpanii. Ja żem przez dwa, trzy miesiące robił kampiera, żeby z zimy w zimę wjechać, nie? O! Pa, jakie kaniony. Gdzieś tam nie spadł.
Czekaj, Jasiu, czekaj, czekaj, tutaj najpierw. Musimy się porozkoszować widokiem. Musimy sobie stanąć tutaj i zobaczyć, co stąd widać. Tam pięknie.
No.
Echo!
Echo.
Echo, echo!
Na echo.
Musimy uważać na echo. Ale dobrze, że tatuś nam znalazł taką fajną rozrywkę jak kanion, który pięknie, no momentami, no mam wrażenie, nie byłam co prawda w Petrze, ale tak sobie właśnie wyobrażam, że tak mogłoby być w Petrze.
Cieszysz się, Stachu? No. Takie właśnie to to tatuś znalazł.
No. Takie rozrywki to nam znajduje.
Stachu, podobało ci się?
No, Stachu było żywo, żywo zainteresowany był cały czas, mocno był podjarany, a Jasiu szukał echa.
Stachu. Jasiu dalej szuka chyba.
Jasiu dalej szuka echa.
Bo nie znalazł.
I jakby znalazł echo, to ma się czym bronić.
Tatuś, szukamy echa.
No.
Echo jest w kamperze.
Jest nasz dzielny.
Echo jest w kamperze. Echo jest w kamperze.
Mhm. Gdzie jedziemy? Pod górkę, Jasiu, pod górkę.
Ja? Co robimy? Co robimy? Co robimy?
A pochwali nam chyba. O matko.